Witam serdecznie, Luje T V, Łukasz Krajniak z tej strony, jak zwykle. Witam na Stadio de la Luj. Dzisiaj specjalny odcinek, kolejny specjalny odcinek w naszym programie. Jak myślisz, jaki to odcinek?
Dzień Kobiet?
Zaległy Dzień Kobiet, ale że nasz <laughs> kalendarz jest lujowy, to nagrywamy miesiąc po. Ale liczy się gest, prawda?
Tak, słyszałam, że macie nowego sponsora.
Tak, nowy sponsor specjalnie przyjechał. Świeżo dojone. Tak, specjalnie dla ciebie, dla, specjalnie dla kobiet robimy to. Możesz się napić, żeby pokazać, jak ważne jest dla naszego klubu.
Pij mleko, będziesz wielki.
Taki jak ja. No dobra, no to co? Zaczynamy.
Zaczynamy.
Przyszła kolej na konkurencję sam na sam z Kornelem, ale dzisiaj jest kobieta. I Kornel jest zagrożony. Marta, jak, jak się czujesz?
To co, zaczynamy. Bardzo dobrze, tylko daj mi tego mleczka.
Taki, przy, taki przystojny bramkarz, sam na sam z nim.
A ty miałeś już z nim sam na sam, więc po tobie nie biorę.
Nie, ja, ja nie miałem.
Dobra, dawaj to mleko.
Proszę tutaj mleko bezglutenowe, bo niestety no tak wyszło.
Można?
Poczekaj, zakręcę. No dobra, Kornel, masz sam na sam z kobietą. Pierwszy raz w życiu. <laughs> Ale przekładanki. Dobrze dobija. To się liczy. Dawaj następna. Ja już ci nie daję tego bezglutenowego, bo jakieś zwody zaczynasz robić.
Czemu? Kurde, gra się ma, tak?
Dobra. Lecimy. To jest druga noc i to jest to.
Pakowany na dziurę.
Jeszcze jeden. Dawaj. No. Ale z daleka chciała.
Kurde, no a trzy miało być. Ty miałeś tego nie łapać.
Rzuty karne z Martą. Strzelaj po ziemi. Więcej ci nie powiem.
Podcinam.
Yy, ostatnim odcinek, bo on nie słyszy.
Dobra, bramkarz gotowy?
Dobra, on już czeka, ona też.
Dawaj, to jedziemy.
Zaczynamy. No, za, no znowu, no znowu. No dużo siły, no mówi coś kobiecie, ona sama swoje robi. Oj! No dobra, nie skomentuję tego. Gol to gol. Gol!
Mocniej, mocniej, mocniej.
Nie, jaki jest bramkarz.
Ale tak mocno uderzyła, że Kornel uciekł.
Co?
No i co, no koniec, no. No koniec.
A po, za ile był jeden taki strzał?
Za pięćdziesiąt tysięcy.
Uff.
Mleko świeżo dojone i karne będą strzelone, jak to mówią. Karny w ciemno. Chociaż nie chciałbym, żebyś została z Kornelem sam na sam w ciemno. Ale...
Nie martw się. Ty już zrobiłeś swoje w tej rodzinie.
Mogę?
Mhm.
Ojej. No dobra.
Normalne.
To co, ja muszę teraz zawiązać.
Dawaj. Chyba że czapkę tak.
Cię związać. Czekaj. Yy, rzęsy robiłaś może? Bo nie chcę ci popsuć.
No, tydzień temu.
Nie za mocno?
No dobrze jest, no.
Dobra. Teraz proszę. Tu, tu. No, no, na dół, na dół. Dobra. Znalazła, znalazła. Dobrze, Kornela nie znalazła. No nie bój się, ducha nie ma tu.
Mogę?
No, a wiesz gdzie piłka jest?
Nie.
No.
No. Już?
Czekaj. No, no dawaj.
No ej, tylko odejdź stąd. Ty, ale siata jest. Tylko nie tą.
No siata była.
Nie tą?
Nie w tą. Konkurencja po, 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 poprzeczka. Co, trzy piłeczki, poprzeczka, brameczka, mocny strzał, podcinka, co preferujesz?
To pociekła jak sztuce.
Podcinka jak w sztuce, no. Dobrze, że go nie ma, bo może by nie obronił.
Nawet jakby stała, to by weszło. Okej.
No dobra, no to zaczynamy. To tak strzał jakby sztuka był, to teraz jakby go nie było.
A, tak już jakby go nie było.
Tak. No teraz to jak już odchodził, to tam byś mogła strzelać, ale teraz... No i o to chodzi. Jak nie wiadomo o co chodzi, to znaczy, że chodzi o pieniądze. Albo sztukę.
Albo sztuce.
No dobra, dziękuję. Marta jest znana z obkręcania sobie facetów wokół palca, ale zobaczymy, czy wkręci do bramki. Gotowa? Dobra, zaczynamy. No i pięknie. Lepiej niż Kornel. Dobra. Druga.
Tak blisko.
No i trzecia.
Marta, mam jedno nurtujące pytanie naszych fanów. Czy jesteś wolna?
Niestety, jestem zajętą.
Jesteś szybka. Też na boisku.
Tak, tak jak szybko teraz strzelam.
No, bo właśnie wszyscy pytali. Wiedzieli, że wystąpi taka uczestniczka. A ja im tylko powiem, że napijesz się połóweczki i niestety, no. Nie jesteś do wzięcia. Smacznego.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze musimy kawałek podejść. No dobra. Mam nadzieję, że mleko doda ci siły i dokopiesz do bramki. Ja uciekam. Gotowa jesteś?
Dawaj. No, jakiś wiatr przypadek, co?
No, jest z Katowic przyleciał. Jest, no, jak, o, jak, jak Horngacher chorągiewką.
Jana Afamena.
No. Czekaj, wiatr zmienię.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Dobra. No. No i pięknie.
Kazaliście po ziemi strzelać.
Nie kazałem.
Tak? Było tak stylowo dzisiaj.
Turbo Piszczel, Turbo Marta,
Turbo kolanko.
Turbo Kolanko. Yy, właśnie miałem powiedzieć, Marta za zgodą prezesów zrobi kolankami naszą konkurencję dzisiaj. Uwaga, piłka. Yy, tylko tak, dwa punkty, tak? Za jedną kapkę.
Dobra, nie wiem.
Zgadzasz się?
Zgadzam.
No dobra, no to co? To pluśnie, bo uśnie. siedemnaście. No i bardzo dobry wynik. Na pewno więcej niż niektórzy zrobią w Ekstraklasie. I ja. Marta, twoim zadaniem dzisiaj będzie wypicie mleka bez laktozy po kręceniu się. Dasz radę?
Damy radę.
Tylko wiesz, to nie, że taki łyczek, bo tam krowa... O Jezu, spokojnie.
Bo.
Bo tam krowa właśnie piszczy, <laughs> że chce być wydojona.
Takie krowy to ja nie chcę.
Ale mamy chuligana.
Chuligans.
Dobra, yy, zacznijmy lepiej, bo zaraz przyjadą.
Dobra, dobra, zacznijmy, bo to po prostu sztucznie jest.
Yy, dziesięć razy, tak? Pamiętaj. Ostatni. Dobra, leci, wyżej. No mleko.
Możesz, możesz z mlekiem strzelić. <laughs> Aż się wylało. No dobra, się ulało, no trudno. Nadeszła wielkopomna chwila zakończenia naszego odcinka z Martą. Bardzo przyjemny odcinek, Marta. Dziękuję serdecznie. Tutaj masz ode mnie prezent na Dzień Kobiet.
Po, poczęstunek.
Tak, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i słodyczy Krajan życzy. Pamiętaj. I jeszcze mamy jedną uwagę do naszych kawalerów. Prosimy o przesyłanie swoich zdjęć i e-maili na nasz adres luje małpa ogłuszacze tv.
Koniecznie ze zdjęciem.
Tak, koniecznie ze zdjęciem. Kropka com. Tak, że nie P L, bo to zagraniczna firma. No i co, dziękuję jeszcze raz, Marta. Kornela z nami nie ma, niestety musiał uciekać, bo mleko mu się skończyło. Bezglutenowe.
Tak, wylałem się.
Tak. No dobra, to dziękuję serdecznie.
Dobra, dzięki bardzo, zobaczymy się w domu. Tak? No, trzymaj się.
Dzięki, trzymaj się.
Kurwa, wypierdalaj z tym psem.
Siedem.